Witam, mamy listopad, a dokładnie drugi jego dzień. Piękne jesienne popołudnie, nie powstrzymałem się, uznałem, że muszę przyjechać i muszę spróbować złowić jakiegoś pięknego jesiennego karpia.
Na razie jestem sam, ale wieczorem prawdopodobnie dojedzie do mnie Mateusz z Pawłem, więc zrobi się troszkę ciasno. Zobaczymy, spróbujemy. Pogoda piękna, pięknie wieje wiaterek, bardzo to lubię. Mógłby co prawda wiać troszkę od innej strony, ale jest dobrze, jesteśmy od nawietrznej. Spróbujemy coś wyciągnąć. Pierwszy zestaw wafters na derigu i wyląduje na wypłyceniu. Na 2 metrach głębokości. Spróbujemy ryby szukać też na płytszej wodzie. Tak jak mówiłem, będzie nas dużo, więc dlatego musimy się jakoś pomieścić. Jedną wędkę wywiozę delikatnie na prawo. Tam jest takie wypłycenie. Zobaczymy. Jak widać, temperatura wody jak na tą porę roku w miarę ciepła, bynajmniej po górze. Nie wiem, co jest na dole. Głębokość. O, i tutaj właśnie widać to nasze wypłycenie. Ładnie wychodzi. Jedną wędkę zostawię pod spadem, a drugą mam zamiar łowić na górze, na spadzie. W tym momencie łódka się zatrzymała i zrzuca. Zestaw numer 2, Slip the Rig. Styczka. Zaczynamy wywózkę. Zestaw numer 3 prezentuje się tak. No i tak fajnie wiało, aż zdechło. Wiatr się całkowicie uspokoił. Wędki w wodzie 2 godziny, nie dzieje się nic. To się normalnie nie dzieje, a nie tyle że...
Na razie to idzie jak dziecko, kurwa. A, coś kubie.
Jest godzina 22 i pierwsza ryba. I Mateusz ciągnie swoją pierwszą rybę na nową wędkę.
Pierwszy raz.
I piątą rybę w życiu.
<laughs> Szwagra wędki są lepsze.
<laughs> Nie pa. A ty masz tam w ogóle tą rybę, czy tam nie ma nic?
Coś tam skubło, to chyba jest. Idzie w lewo.
No bo tak to ciągniesz delikatnie, to...
No nie zdówkę mi tam kurwa wziął. To nie jest podpięte za bok przypadkiem? Bo chyba będzie...
Ale co?
On się chyba splątał.
A, zaraz będzie.
Co on odpierdala?
Spokojnie. Wszystko dobrze.
Ja, czekaj się.
Spiął się?
Urwał się.
Pierwsza ryba na Mateusza wędkę niestety się spięła, no ale to też pierwsza spinka w życiu.
Trzeba wyciągnąć wnioski.
No i łowić dalej, no. Piąta ryba w życiu i pierwsza spinka, to nawet nie tak źle, nie?
Nie, tragedii nie ma.
No właśnie. Ja mam buty nieubrane. A to krótkie buty. Ale jest mgła.
Mleko.
Nic nie widać. Prawie mi się tak fajnie robiło, że mi się spać chciało.
No już 3 razy spał, kurwa, szwagier.
No spałem, ale teraz żem się już przedtem żem tak wiesz, nie byłem przygotowany do spania, teraz żem się już przygotował. Już żem się przykrył, buty ściągłem.
-1 stopień. A ryby spokoju nie dają.
Ale wybiorą.
No tak powinno być. A karpiki dzikną.
Szkoda, że na razie tu nie dużo.
Chodź to z tej strony. Tu.
I taki kurnik. Już na pewno nie.
Ale siłę moc.
No już nie ma.
Ale fajnie.
I fajnie, że się za chwilę łapie.
Mamy to.
Jak już nie można tego. Proszę cię, nie ochlap mnie.
Taka ryba.
Taki, nie jest duży, ale na pewno zimny. 10 kilo. No powiedzmy 10, 9,5. Ale cieszy. Wypuścimy.
-1 stopień.
Ryby cały czas biorą. Dzięki.
A ja ani skarpetek nie mam.
Proszę Państwa, relacja prosto z nad wody. Mamy trzecią w nocy, temperatura -3. Paweł bez skarpetek.
Standardowo.
Jest fajnie. Idę po czapajkę. No. No co to takie małe dzisiaj biorą?
Czemu takie silne?
Silne, no głupie.
Kurwa.
Fajnie. Podbieraka małe puszczę, bo to tego na nas dzisiaj prześladowało około 7 kilo. Byłoby to tak, że no. No i dobra.
Tego się nie spodziewałem, że się coś weźmie. Ciepło? A, to na tą zagrzaną wędkę, to nie ma tak źle.
No już odtajały wszystkie.
No.
A jest.
A wieczorem też miałeś strzałówkę już nawiniętą.
Było blisko.
Nie było ci dane.
Wypluł.
Koniec na dziś. Sprzątam, Paweł z Mateuszem już pojechali. W sumie mieliśmy 5 brań, 3 w nocy, 2 rano. Dwie ryby się spięły Mateuszowi. 3 wyciągnięte, niestety nie były te duże ryby takie jakbyśmy chcieli. Nie udało nam się wstrzelić w te większe, ale jesteśmy zadowoleni, udało się coś złowić. Mateuszowi się dwie ryby niestety spięły. No trudno, czasami tak bywa. Mateusz dopiero zaczyna, a ryba ma prawo spiąć się każdemu. Także jak widać, nadchodzi zima. Nie wiem, czy jeszcze uda się w tym roku przyjechać. Mam nadzieję, że jeszcze raz na karpie wyskoczę. A więc do zobaczenia.